Jest Fela, próba piętą, zablokowana.
Fela dobrze się zastawiał.
Jeszcze Sawiński. Patrz tam i bramka!
I Sawiński, tak, sprytnym uderzeniem. Bardzo ładna bramka Jacka Sawińskiego.
No tak?
Sytuacyjnie.
Tak, zakotłowało się troszeczkę w tym polu karnym. Myślałem, że już Jarek Fela będzie próbował uderzyć w Złotoryjskiej Lidze Halowej.
Tak, wiemy, że to też... Yy... Oj, uwaga!
Jeszcze Mikołajczyk, tak jest.
Mikołajczyk właśnie. I tak jak przed chwilą wspomniałem, Hajdun znalazł piłką jeszcze po rykoszecie Mikołajczyka i mamy dwa do zera dla Imfaru Nissan.
No tak, wywołałeś tutaj Fela. Ale świetnie tutaj Oskar Gawron.
Dobre przejęcie Oskara Gawrona.
Dwa na jeden i Gawron lewą nogą.
Tak, bardzo ładnie przełożył sobie Marcina Hyndle na lewą nogę i lewą nogą pokonuje Marcina Gajka. Mamy jeden dwa. Bramka kontaktowa jeszcze w pierwszej połowie. Super, super, bo to zwiastuje dalsze emocje. No i tak jak wspominałem, ten Oskar Gawron faktycznie bardzo daje nadzieję na, na to, że w drugiej połowie będziemy jeszcze mieli trochę emocji.
A za to.
Ale szybka odpowiedź Imfaru.
I ale jednak.
Marcin Hyndle po bardzo fajnym podaniu od Jarka Feli. trzy do jednego.
No błyskawicznie tutaj e, gdzieś zabija.
Kiedy, kiedy Mikołajczyk podawał do Hajduna. Teraz Krystian Kwiecień. Mamy znowu bramkę kontaktową.
I sprytny strzał.
dwa do trzech.
Fajnie, fajnie dla widowiska. Bardzo sprytny strzał Krystiana Kwietnia.
Tak, dobrze wyprowadzony kontratak i widzimy też, że no tutaj miał problemy Imfar. Zawodnicy Wulkanu już powoli się rozgrzewają, szykują się do swojego pojedynku. Jak zwykle wyluzowany Marcel Tupaj.
I bramka!
A mamy tymczasem bramkę.
Odbiła się od nogi. Tutaj arbiter pokazuje, tak.
Czyli jednak po drodze piłka.
Kwietnia, ten złamał do środka, ale bardzo dobrze Mikołajczyk. I jeszcze Hajdun, dwa na jeden.
O, Mikołajczyk, Hajdun dwa na jeden i Bartłomiej Hajdun nie zdecydował się na podanie do e, Łukasza Mikołajczyka.
I gol! No Bartek walczy gdzieś tam też o dobre miejsce w klasyfikacji o złotą strzelbę.
No przed tą kolejką miał osiem bramek, więc siedem bramek tracił do...
<laughs> Tak, tak, na tak.
Wróciła na połowę Gandalfu. Oskar Gawron dobrze się teraz zabrał.
Zobaczmy, świetnie Gawron, sam na sam. I spokojnie.
Oskar Gawron bardzo ładnie wykorzystał bardzo ładnie wykorzystał tą sytuację. Dobrze zabrał się z Pawłem Gajkiem. Maliutin do Tycla.
I, i bramka!
Obrócił się dobrze i mamy bramkę na jeden zero, ale szybko, dwadzieścia sekund potrzebowali zawodnicy Wulkanu, żeby napocząć przeciwnika.
Tak jest!
No czekaliśmy całą pierwszą połowę na gola, a tu po dwudziestu sekundach pierwszej, drugiej połowy, przepraszam, już Wulkan wychodzi na prowadzenie.
Tak, Mateusz Dudzik z dwunastą bramką.
Boiska. Haniecki sam na przebój, ale przejmuje Wąsiewski. Idzie Kułakowski, jest jeszcze Bożenko, Bożenko i krótki gol!
Bożenko! Mamy jeden do jednego.
jeden do jednego, no ten duet Wąsiewski i Bożenko potwierdzają to, co potrafią. Mamy bramkę na jeden do jednego.
jeden do jednego. Bartka Hanieckiego, tak.
Hanieckiego, tak. Świetnie, bo spod bramki podrzucił sobie piłkę, dał dłuższą na Hanieckiego i gol!
O i zobaczmy, tak! Bramka z bardzo ostrego kąta.
Nie wiem, jak on to zrobił.
Mateusz Poparda.
Naprawdę nie wiem, jak on to zrobił. Jak on to zmieścił.
dwa do jednego dla Wulkanu. Gontarka. Już trzeba szukać gdzieś jakiegoś rozwiązania bramkowego.
Go tak. Jeszcze, jeszcze sytuacja i gol!
I mamy bramkę na dwa do dwóch!
Niesamowite!
Mamy bramkę na dwa do dwóch, Bogdan Bożenko.
Niesamowite! Niesamowite!
Niesamowite emocje. Czyżby przez Michała Bigosa. I tym razem już, już gol.
Bigos i tym razem!
jeden do zero.
Nie pomylił się Michał Bigos.
jeden do zero.
jeden do zera dla Young Boys.
Kuba Tycel kontra Mikołaj Podolak.
Tycel i gol!
jeden do jednego.
Strzelił bramkę. Wytrzymał próbę nerwów Jakub Tycel.
Ale Tymek Wąsiewski i blisko, blisko był Michał Piotrowski tego, żeby obronić ten strzał, ale tak, nerwy ze stali.
I udało się! Przełamał chyba rękę mu, tak? No, ze stali brzeg.
<laughs>
<laughs> Zobaczmy, czy, czy Marcel, czy Podolak i tak, pewnie.
Marcel tutaj, pewny strzał. dwa do dwóch. Występujący w większości w Górniku Złotoryja. Zobaczmy, Kuba Gontarek.
Chwalony Kuba Gontarek i tak, idealnie.
Tak, też pewnie, też pewnie po ziemi przy słupku. Kuba Gontarek trzy dwa. trzy dwa dla Young Boysów. Marcin Franczak.
Franczak i pewna bomba.
Mamy trzy do trzech. Bomba Marcina Franczaka, on słynie z tego bardzo mocnego uderzenia.
No jeszcze będą na pewno mieć zawodnicy Wulkanu szansę.
Brian Kułakowski
Zobaczmy, Kułakowski, pewny strzał.
kontra Michał Piotrowski.
cztery do trzech.
cztery do trzech. Ubiegłoroczny król strzelców.
Więcej e, doświadczenia w wyższych ligach. Haniecki i tak wytrzymał próbę nerwów Bartek Haniecki. cztery do czterech. Zobaczmy. Noga i broni! I broni Piotrowski. Teraz Mateusz Poparda może rozstrzygnąć ten sezon.
Losy mistrzowskiego tytułu.
Przeskoczyć Wulkan, ale zobaczmy, Poparda. I nie ma bramki, słupek!
I słupek! A więc nadal, nadal cztery do czterech w rzutach karnych.
Drodzy Państwo, co tutaj się dzieje? No,
Drużyna Wulkanu już witała się z gąską, a tu jakiegoś może urazu, czy, czy faktycznie tej małej e, rotacji.
zobaczmy. I broni! Broni Piotrowski!
Broni Michał Piotrowski.
I myślę, że tutaj Mateusz Dudzic ma decydującą w tym meczu bramkę.
I Dudzic bramka!
Tak jest, Mateusz Dudzic.
Tak jest!
Wielka radość, wielkie emocje i zwycięstwo.
I po karnych! Zwycięstwo!
Zwycięstwo Wulkanu, które bardzo mocno przybliża do końcowego.
No szkoda, bo do, dosyć fajnie zaczęli zawodnicy Przyszłości Pruszczyce całą ligę. Później przyszło kilka... I zobaczmy!
I tak.
Gol!
Bramka na jeden zero. Bartek Kłos
Czyli wyczytaliśmy go do tablicy. Już się Bartek zapisuje w naszych statystykach kolejnym golem.
zdobywa dziewiątą.
Bienisiewicz, świetnie, Chodor pomylił się, Bieniusiewicz, kiwa bramkarza Romejko i do pustej bramki!
I tak jest. Ignacy Chodor na jeden do jednego.
Pakuje! No zlekceważył.
No niepotrzebna strata Bieniusiewicza i...
Tych karnych i całe praktycznie karne e, pokazać.
Oj, teraz dobra, dobra wymiana.
I gol!
Gasiak do Bieniusiewicza, który zdobywa bramkę na dwa do jednego. Druga asysta Gasiaka. Ładne trafienie Bieniusiewicza i...
Wyczekał na nisko na nogach.
O, teraz niepewnie Kasper Łaba, Ignacy Chodor do Sebastiana Wróbla.
Łaba. Czeka Wróbel jeszcze, położył się Romejko i gol!
I bramka! Ignacy Chodor po raz drugi w tym meczu.
No Tomku.
Trzecie trafienie w tym sezonie Ignacego Chodora. Obudził się dosyć późno, ale, ale ma pierwszy w tym sezonie dublet.
<laughs> Na sam koniec. Chyba Kołowrotek nie spodziewał się, że osłabiona przyszłość dobre e, fizyczne tutaj umiejętności.
O, teraz Kłos długo utrzymuje się przy piłce i piękna akcja Bartka Kłosa.
Oj! Zakręcił wszystkimi tam Bartek Kłos.
Tak, jest bardzo silny na nogach, bardzo dobrze się w tym momencie zastawiał. Na koniec oszu- obstawiam, że jednak będziemy świadkami wyrównania. Fabian Paul w sam środek bramki, ale też mocne uderzenie.
I jest bramka!
Kacper Romejko swój prawy róg i
Bardzo pewny strzał.
w zasadzie zespoły wznowiły już przygotowania do rundy wiosennej. O, teraz dobrze się obrócił. Sam na sam.
I bramka!
Podanie do Sebastiana Wróbla. Ignacy Chodor do Sebastiana Wróbla i mamy cztery do trzech dla Przyszłości.
No i przyszłość powolutku, powolutku biła.
I jeszcze faul po drodze. Tutaj też prawo korzyści zastosowane przez sędziego Szymona Latałę i
Bo Ignacy był chyba tam pociągany.
czas leci. I wychodzi z kontratakiem.
Oj, pusta bramka!
Ignacy Chodor, nie ma bramkarza na bramce.
Przetrzymał i do pustej!
Tak jest, pięć do trzech dla Przyszłości Pruszczyce. Hat-trick Ignacego Chodora.
No mówiłeś, że nie strzelał, ale jak już odpalił, to już z hat-trickiem.
Myślę, że spokojnie może.